Hej wszystkim, ja jestem Sou i dzisiaj porozmawiamy sobie o prezentach, które dostałem na święta. Bo niektóre osoby mnie pytały, co dostałem, co dostałem. Dużo, dużo życzeń od Was dostałem, więc wszystkim bardzo dziękuję. Nie każdemu zdążyłem odpowiedzieć gdzieś tam w LoLu mi wyskakiwały, na Battlelogu, na Facebooku i tak dalej. Na Facebooku się starałem, w LoLu trochę mniej. Komuś odpisałem, komuś nie odpisałem. Wiecie, jak wyskakuje ileś tych okienek, to się już człowiekowi odechciewa, to samo ten, ale przecież nie będę kopiował i wklejał, więc dzisiaj chciałem Wam wszystkim serdecznie, serdecznie podziękować za te życzenia świąteczne i od razu za noworoczne, jeśli ktoś mi <laughs> będzie składał. I już przechodzimy do prezentów. Zawsze każdy jest zainteresowany, co kto dostał. Ja już jestem trochę, trochę za stary w mojej rodzinie, bo mój brat ma dzieci i te dzieci zgarniają wszystkie najlepsze prezenty, a ja tam też coś zawsze dostanę. Już Wam pokazuję, co dostałem. Bierzemy od jednej strony. Dostałem orzechy nerkowca, które już oczywiście zjadłem, bo jak sobie siedzę i gram, to zjadam orzechy nerkowca od razu. Ten prezent od ten. Dostałem jeszcze KitKata baton i go też zjadłem i czekoladę też zjadłem, bo słodycze od razu jem, bo sam sobie nie kupuję słodyczy, więc jak zawsze dostanę, to super, super ten. Super potrzebę cukru czuję i muszę je zjeść. <laughs> Dobra, kolejna sprawa, bokserki. Nie mam, bokserki gdzieś są, a tu są, czekajcie, suszą się. Bokserki się suszą na grzejniku. No są bokserki, ja chodzę w bokserkach. Luźne bokserki z trupimi czaszkami żółte, <clears throat> czyli takie w moim stylu. Deal International. Najlepsze bokserki. 100% bawełny, polecam. Bawełniane ubrania najlepsze. I teraz kolejna rzecz. Jak widzicie, bardzo dawno się nie goliłem i tu chyba jakaś sugestia przyszła. Wilkinson. Takich maszynek zazwyczaj nie używam, one mają 3 ostrza chyba, czy coś. Takich drogich nie, ja takie jednorazówki tańsze zresztą maszynki elektryczne używam, ale tych na pewno sobie poużywam. No bo wiecie, nie używam, bo nie mam kasy na takie drogie maszynki, a tu takie zajebiste. Więc prezent, który mi się na pewno przyda, bo w końcu się będę musiał ugolić i wtedy takie ostre maszynki na pewno mi się przydadzą. Powiem to już 10. raz. Dobra, a jak sobie tymi maszynkami już wszystko ogolę, twarz znaczy, nie wiadomo co jeszcze klatę, to mam żel po goleniu, dostałem też, czyli tu jest zestaw Sou ogól się, żeby mi nie było widać mojej drugiej brody. Dobra, to są rzeczy do golenia. Dostałem jeszcze krawat. Bugatti jakiś, nie wiem, Bugatti to mi się kojarzy z samochodami. Bugatti European Brand.
O, tak wygląda krawat. Całkiem chyba niezły, nie wiem, jakoś ja nie za bardzo potrafię, patrząc na krawat, nie bardzo potrafię powiedzieć, czy on jest ładny, czy nie jest ładny. Nie mam w ogóle, jakby się, nie wiem, ktoś z was, jakbyście się zapytali swojej mamy, czy jej się bardziej Call of Duty podoba, czy Battlefield, to myślę, że nie będzie dla niej żadnej różnicy i tak dla mnie przy krawatach jest ich wyglądzie, ale ten chyba jest w porządku, bo on taki normalny, bez żadnych Mikołajów ani nic. Do tego dostałem jakąś perfumę, próchnik, nie mam pojęcia, perfum nie używam, zazwyczaj jakieś dezodoranty. No ale jak dostałem, to będę używał teraz i super fajnie pachniał. I na sam koniec dostałem książkę Wołanie w górach. Czyli z uwagi na to, że chodzę po górach czasem, to dostałem książkę o wypadkach w górach. I tu sobie mogę przeczytać, a ja nie czytam książek zazwyczaj, ale mam nadzieję, że to mi się z czasem uda gdzieś tam w toalecie przeczytać. 800 stron ma, więc trochę dużo. Tu w tej książce są opisane różne historie z gór. Historie wypadków i ratowników TOPR, GOPR czy czego tam, TOPR chyba, bo to w Tatrach. Ratowników TOPR, którzy brali udział w akcjach ratunkowych, jak to wszystko przebiegało, co było przyczyną wypadku i tak dalej. Więc ta książka bardzo fajna dla mnie, żebym sobie poczytał. Dostałem jeszcze taki prezent ciekawy. Artykuł. To jest taki prezent, wiecie, żeby coś zrobić ze swoim życiem. I ten artykuł ma tytuł Subiektywny dekalog małżeński Tomasza Terlikowskiego. I nie wiem za bardzo, czemu go dostałem, bo ani nie jestem w małżeństwie, ani się nie wybieram do małżeństwa. A to jest o jakichś rozpadających się związkach czy coś. Więc albo się komuś pomyliły osoby, albo nie wiem, albo to też jest jakaś sugestia, że może powinienem się ożenić i potem jak będę miał problemy w małżeństwie, to sobie przeczytać to. I tyle. I to jest koniec moich prezentów. I oczywiście kubek dostałem z Reddita, który już wcześniej wam przedstawiałem w poprzednim vlogu o prezencie z Reddita. No. I koniec. Koniec, jeśli chodzi o prezenty. I jeśli chodzi o vloga też, <laughs> więc trzymajcie się wszyscy, papa.